Jak myślicie, napiszcie, kto ma rację w sprawie imigrantów w Sejmie? Mentzen czy Hołownia? Bo Hołownia pozwał Mentzena. Sąd uznał, że Mentzen powinien przeprosić, bo te osoby w Sejmie były już legalne, bo miały status azylowy, ale czy naprawdę o to w całej sprawie i w całej krytyce chodziło? Bo przecież ci ludzie wcześniej nielegalnie przekroczyli polską granicę. Potem co prawda złożyli wniosek o azyl, więc formalnie e, mówią, że byli w Sejmie legalnie, ale przecież nie o to chodziło. Cała historia zaczęła się od złamania prawa i cały ten kontekst tego komentarza o tym mówił, że wcześniej przed wejściem do Polski na tej granicy białoruskiej ci ludzie byli nielegalnie, zaliczyli nawet pushbacki. Więc kto ma rację? Jak myślicie?